Gwiazda TzG rozstała się z partnerem. Oświadczenie po ostatnim odcinku wbija w ziemię. Jeszcze niedawno informowali o zaręczynach. Ich bajka szybko się jednak skończyła. Gwiazda Tańca z Gwiazdami powiadomiła o rozstaniu z partnerem. Wiosenna edycja TzG. Niedzielny wieczór z programem Taniec z Gwiazdami ponownie zgromadził przed telewizorami miliony widzów, potwierdzając jego ogromną popularność w ramówce Polsatu. Występy uczestników dostarczyły mnóstwa emocji, a publiczność z niecierpliwością czekała na końcowe decyzje jurorów. Drugi odcinek przyniósł nieoczekiwane zwroty akcji. Jedna para musiała opuścić program, a kolejne dwie znalazły się w strefie zagrożenia, co zapowiadało podwójną eliminację w następnym tygodniu. Wyniki głosowania wywołały lawinę komentarzy w internecie, a fani nie kryli zaskoczenia, co tylko podgrzało atmosferę rywalizacji. Trzeci odcinek rozpoczął się dogrywką pomiędzy Magdą Narożną a Cezarym Trybańskim. Ostateczna decyzja należała do jurorów, którzy zdecydowali, że to Narożna zasługuje na dalszą szansę. W konsekwencji, Cezary i jego partnerka Iza zakończyli swoją przygodę z programem. Na koniec odcinka, po głosowaniu widzów, z tanecznej rywalizacji odpadli również Grażyna Szapołowska i Jan Kliment. Czwarty odcinek przyniósł jeszcze więcej wzruszeń, tym razem uczestnicy zatańczyli ze swoimi najbliższymi, dostarczając widzom niezapomnianych emocji. Michał Kasin to utalentowany polski tancerz i choreograf specjalizujący się w tańcu towarzyskim. Posiada najwyższą klasę taneczną S i reprezentował Polskę na Mistrzostwach Świata w Gruzji w dwa tysiące osiemnastym roku w tańcach latynoamerykańskich. Jest głównym trenerem w gdańskim studio tańca Black Dance oraz od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku związany z Teatrem Muzycznym w Gdyni, gdzie zadebiutował w spektaklu Chłopi.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zadebiutował jako trener w czternastej edycji programu Taniec z Gwiazdami, gdzie partnerował Roksanie Węgiel. Niestety, niedawno doznał poważnej kontuzji, złamania piątej kości śródstopia, co zmusiło go do tymczasowej przerwy w tańcu. Tuż po zakończeniu finału Tańca z Gwiazdami Michał Kassin postanowił oficjalnie przedstawić swojego partnera. dziesiątego maja opublikował na Instagramie wpis, w którym ujawnił, że jest w związku z tancerzem i choreografem Jakubem Pursą. Tym samym dokonał swojego coming outu. Taniec był tym, co ich łączyło. Jakub Pursa dobrze znał również Roksanę Węgiel, z którą współpracował przy choreografiach na Eurowizję Junior oraz w teledysku Lay Low. W programie Taniec z Gwiazdami tworzył choreografię dla uczestników. Dodatkowo, partner Michała Kassina brał udział w konkursach na Mistera Polski w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Podczas trwania programu Michał nie wspominał o swoim partnerze, co wywołało liczne plotki na temat jego relacji z Roksaną. Fani podejrzewali romans między nimi, ale po jego coming outie stało się jasne, że łączyła ich jedynie przyjaźń, którą zamierzali kontynuować po programie, a nawet wspólnie występować. Michał Kassin i jego partner wzięli udział w wywiadzie dla Świata Gwiazd, w którym opowiedzieli o swojej relacji i powodach, dla których ukrywali ją przed mediami. Niestety teraz tancerz ogłosił smutną informację. Michał Kassin rozstał się z partnerem. Michał Kassin ogłosił w mediach społecznościowych, że jego związek z Jakubem Pursą dobiegł końca. Zaznaczył, że rozstali się w dobrej atmosferze, a ich decyzja nie była spowodowana żadnymi negatywnymi wydarzeniami. Z jego wpisu wynika, że zakończyli relację jeszcze przed kontuzją tancerza.